Się macie ludziowaci. Taka fajna, letnia, przyjemna, trochę z deszczem, trochę ze słońcem, trochę z falami, przygoda nad Gródkiem, w Gródku nad Dunajcem, Bartkowa, Posadowa, te tereny. Mm, piękne miejsca, ciekawe miejsca, fajnie zagospodarowane miejsca, gdzie nie byłem od dawna, dawna, bo nie było okazji, nie znosiło się, tylko przejazdem, bez spaceru, bez niczego. Tak, Małpia Wyspa za nami i ten cypelek piękny, kamienny i Ania z, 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 z parasolką, która się zresztą przydała, bo potem nas złapał deszcz. Fajnie, naprawdę fajnie, naprawdę pięknie. Potem czy te wcześniej, mniejsza. Wcześniej, wcześniej. No za podeszczkę żeśmy go nie wyszli. Byliśmy na kawce w restauracji Perła bodajże się nazywa. Drogo, ale powiem wam szczerze, że szarlotka całkiem przyzwoita. No, daleko jej do tej Adama z ja, tej z yy, tego, yy, ale mi z głowy. W górach w każdym razie ze schroniska, z Turbacza, ale generalnie dobra, dobra, całkiem dobra kawa, taki spacerek właśnie myśmy sobie zrobili i teraz płyniemy rejsik.
Lepiej przyznaję.
Ania się przybiera do zdjęć, znaczy rozbiera się do kilku zdjęć, tych zdjęć nie ma, bo są jej zdjęcia i aparatem robione, to ja ich nie będę publikował, po prostu musicie sobie wejść do niej na jej profil i te zdjęcia znaleźć, jeśli je opublikuję. A myślę, że je opublikuję, bo naprawdę bardzo ładnie wyszła. I opływam sobie Małpią Wyspę. Yy, no tak, miałem to szczęście, że ja na Małpiej Wyspie tam już żurawie, a tu jest Ania, tu jest nasza elektromotorówka, a tam jest Gródek nad Dunajcem. I tam mają teraz imprezę. Znowu jedziemy na żurawie. Że ja na Małpiej Wyspie byłem, zanim tam jeszcze powstał rezerwat yy, wewnątrz.
Gwarantuję. Ej, kochanie, i teraz jak płyniemy? A, a,
My płyniemy teraz przed siebie i potem musimy płynąć tam w prawo.
ja tu chyba nie chcę być.
Na sterburtę potem. Na, na sterburtę kieruj.
Ale on mnie nie słucha.
Tam musimy płynąć, tam o.
A bo trzeba większy obrót zrobić, dobra.
Tam o właśnie, o widzisz.
Ja tak tylko ruszyłam,
Tak, dokładnie. To nie jest samochód.
No właśnie. Czyli jednak nie samochód.
I staraj się, no i teraz postój, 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 postój. Mnie też w porządku miotało, bo to jest strasznie nadsterowna łódka, ale fajnie się tym płynie.
Fajnie, nie?
Czaję, mam nadzieję.
No czajasz, czajasz. Wewnątrz Małpiej Wyspy jest grodzisko z czasów państwa Wiślan.
Czekaj, południe, no ale ty...
Nie patrz na to, to jest tylko takie zabawa, żeby to się wyglądało. Ty patrz tam i płyń przed siebie, prosto na ten, na ten brązowy domek.
A, on,
Dobrze.
nie da rady prosto.
Nie da się, bo dostajesz wiatr wolny. Cały czas nas wznosi, cały czas mamy dwie.
Co mi się wydaje, że zrobiłam prosto, to on na bok.
Wiem, ja to samo.
Ty to gadanie nagrywasz?
Oczywiście.
Pierdzielisz.
No nie, no to postaraj się trzymać nad wodą.
A Bosman! <laughs>
Tylko za, jak było? E, to, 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 tak, tak.
Rower wodny żabią pas i rzeknął, ach tam do czorta.
Nas i rzeknął do czorta, nie daje łajbie żadnych szans. Dziesięć w skali Beauforta. Melomanów przepraszam, rozumiemy, że mogło to być tragiczne dla waszych uszu przeżycie. Ale wyszło fajnie, wracamy. To już koniec niestety. Hej, cześć, trzymajcie się.